Cześć! Chcesz się dowiedzieć, co jest w tym tajemniczym pudełku? Ostatnio na stronie ezebra zakupiłam takiego mystery boxa firmy makeuprevolution i dzisiaj chciałabym razem z Tobą otworzyć to pudełko i zobaczyć, co jest w środku. Zapraszam Cię do oglądania dalej. Jestem już przygotowana do otwarcia, w sensie mam już nożyczki i zaraz przecinamy magiczną taśmę i patrzymy, co jest w środku. Sama jestem ciekawa, co tam się kryje. Otwieramy. Pudełko na pewno w środku kosmetyki na pewno są zabezpieczone. Taki ładny papier ze szminkami, z rzęsami. A w środku, w środku mamy karteczkę z podziękowaniami, z informacją, która brzmi: mamy nadzieję, że ta niespodzianka sprawi Ci podobną przyjemność, tak jak nam jej planowanie. Specjalnie dla Ciebie wybraliśmy produkty, z pomocą których możesz stworzyć piękny, wiosenny makijaż. Fajnie. Przecież codziennie jest okazja do celebrowania kobiecości, z tym się zgodzę. Postscriptum. Jeżeli spodobał Ci się prezent, zrób zdjęcie i opublikuj na swoim social mediach z hashtagiem ReBoxLution. Następnie oczekuj na specjalny konkurs. Chyba i ja będę musiała wziąć udział w tym konkursie. Zespół ezebra i makeuprevolution Beauty. Patrzymy, co jest w środku. Może odłożę sobie pudełko, tak żeby móc wyjmować po kolei całą jego zawartość. Bardzo fajnie zabezpieczone, to się szanuje, że, yy, że jest folijka bąbelkowa, dzięki której kosmetyki się nie ukruszą w trakcie transportu. A co my tutaj mamy? Z tego co widzę, jest to pomadka, tak, matowa pomadka. Otwórzmy ją. O, tradycyjnie z otwieraniem. Nie, szybciutko poszło. Myślałam, że będzie dłużej trwało całe otwieranie. Przybliżę do kamery. Zobacz sobie, jak wygląda. A teraz jeszcze otworzymy ją i pokażę kolor. A na ręce pokażę Ci swatch.
Wygląda w ten sposób. Kolor rzeczywiście jest matowy, delikatnie wpadający w róż, bardzo ładny. Tutaj jeszcze na górze mamy takie R, a od spodu jest napisany kod. Jest to sto trzydzieści pięć. Lecimy dalej. Tutaj jest taka paletka rozświetlacza w Makeup Obsession Life Love London. I jest on w odcieniu B sto dziesięć. Otwórzmy i zerknijmy do środka. Oczywiście wszystko jest tutaj ładnie zalakowane, tak żeby widać było, że nikt wcześniej tego nie używał, czyli nie są to żadne testery, są to produkty pełnowartościowe. Oczywiście nie urażając testerów i nie twierdząc, że testery nie są produktami pełnowartościowymi. Otwieram. Taka ładna gwiazdka w środku. Pozwolę sobie zamaczać palca. I ten rozświetlacz, e, spójrz, na mojej dłoni wygląda w ten sposób. I ten rozświetlacz jest bardziej taki brązowy, czyli będzie on pasował, e, myślę, że jak już ta skóra będzie tak troszkę bardziej opalona, ale ogólnie rzecz biorąc, naprawdę bardzo fajny. Tu kolejnym produktem jest puder konturujący. Również otworzę go, żeby móc Ci pokazać, jak wygląda w środku. I tutaj też narysowana jest gwiazdka. To jest bronzer, puder do konturowania twarzy. I spójrz jeszcze na taką jedną małą ciekawostkę. Ja mogę go wyjąć. I posiadając jedną dużą paletę, będę mogła sobie włożyć taki właśnie puder konturujący, dzięki czemu nie będę musiała szukać wśród wszystkich kosmetyków, tylko tworząc jeden makijaż, planując go sobie wcześniej, mogę włożyć do palety i korzystać zarówno z niego, jak i z tego rozświetlacza, który również ma taką możliwość wyciągnięcia z pudełeczka. Popatrz, czyli to jest taki dodatkowy atut tych kosmetyków. I również namaziam sobie na ręce. I wygląda w ten sposób. To jest to. Kolejny zestaw. Róż. Nie ta strona. Róż do policzków. Również z możliwością wyjmowania go. Róż do policzków jest taki dosyć intensywny i to jest numer B sto siedem, nazywa się Sunray. Również spróbuję go otworzyć, żeby móc pokazać Ci swatch.
mm, koloru tego różu. Momencik. O, poszło. Gwiazdka, a kolorek jest taki. Oczywiście można go wyjąć tak jak i poprzednie. I tutaj mamy rozświetlacz. Rozświetlacz jest w kolorze chłodnym, bardziej taki biały. Jest również gwiazdka nadrukowana na nim i nosi nazwę, oczywiście całość nosi nazwę Obsession London Makeup, natomiast sama jakby numer, numer to H sto dwa Pearl. Na paluszka, popatrz, ładny kolor. Odcień jest złoto-biały, ale raczej w kolorach chłodnych. O, tak się mieni na mojej dłoni. I jak najbardziej też można go wyjąć. Pyk. I mamy już w dwóch egzemplarzach. I w takiej samej postaci dostałam e, pomadkę do ust. E, pomadkę, można powiedzieć, bardziej błyszczyk. E, tutaj również jest możliwość wyjęcia go, czyli tak jak Ci wspomniałam wcześniej, posiadając taką paletę, do której można przymocować wszystkie te kosmetyki, to wtedy będą one się znajdowały w jednym pudełku. O, w ten sposób, tak to wygląda. A błyszczyk, bo tak, jest to błyszczyk zdecydowanie. Kolor nie jest intensywny. Bardziej powiedziałabym, że jest taki mm, czerwony wpadający w bordowy. Kolor również jest bardziej chłodny. Chowamy go, odkładamy i zobaczmy, co jeszcze kryje się w te naszym tajemniczym mystery boxie. Zaklejone folią bąbelkową. Paletka. No tak trochę mam ja osobiście na punkcie paletek małego bzika, ponieważ teraz tworzą paletki, które wyglądają wprost pięknie. Nie tylko jakość jest dobra, ale również wykonanie, czyli po prostu cała estetyka tych paletek jest naprawdę rewelacyjna. Ta akurat I Love Revolution to jest wersja Chocolate Elixir i kolory, jakie tutaj są. Jest tutaj szesnaście cieni, przynajmniej tak jest napisane, o intensywnym napigmentowaniu. Spróbujemy otworzyć i zobaczymy, jak wygląda w środku.
Ale ja to lubię. A to jest środek naszej pięknej paletki. Lusterko. W lusterku można się przejrzeć, można sobie zrobić makijaż od razu w tym lusterku. Cienie, jakie tutaj się znajdują, to z tego co ja widzę, to jest większość cieni matowych, ale są również dwa cienie satynowe. Jest pacynka, aplikator w zasadzie do nakładania cieni, aczkolwiek ja wolę robić to pędzlem. I pokażę Ci, które z nich są satynowe. Jest to ten jasny cień wpadający w róż oraz ten drugi jasny cień wpadający w beż, w delikatny brązik. Oraz tak sobie maznę tutaj jeszcze, żeby sprawdzić, czy on jest satynowy. Tak. I taki kolor biały satynowy, który również może nam posłużyć jako taki, jako powiedzmy puder będący podkładem na naszej powiece, dzięki czemu później cienie będą się lepiej blendowały. Ale myślę, że ten będzie lepszy. Zresztą będziemy robić sobie makijaż tą paletką. Już widzę, że to będzie taki nudaśny makijaż, czyli kolory są takie, kolory są typowo brązowo, beżowo, delikatnie różowo, a niektóre są nawet czerwone, co mi się nie podoba. Nie podoba mi się kolor tego i tego borda. Są one bardzo do siebie przybliżone, więc na oku mogą wyglądać praktycznie identycznie. Co więcej, też niektóre brązy są do siebie zbliżone kolorystycznie, to znaczy jakby odcień, napigmentowanie ich jest bardzo podobne, ponieważ mamy tutaj odcienie bardziej stonowane, brązy, beże, jasne brązy, bordowe kolory, czyli ezebra proponowała tutaj stworzenie makijażu wiosennego. Dla mnie to będzie raczej stonowany makijaż, niekoniecznie będzie to makijaż wiosenny, aczkolwiek kosmetyki bardzo ładnie się prezentują, paletka bardzo ładnie wygląda, cały zestaw, który otrzymałam, również świetnie się prezentuje. Jeszcze raz tak na szybciutko pokażę, co tutaj się znajdowało. Paletka, pomadka do ust, rozświetlacz, błyszczyk do ust, róż do policzków, puder do konturowania oraz w zasadzie można powiedzieć rozświetlający e, rozświetlacz, albo równie dobrze można go użyć na kości policzkowe zamiast różu. Tak wygląda cały zestaw kosmetyków, który dostałam w gratisie, bo dostałam go za jeden grosz do zakupów, które <laughs> już zrobiłam na stronie ezebra. Te wszystkie kosmetyki są marki makeuprevolution i będę z miłą chęcią chciała przetestować te kosmetyki razem z Tobą i mam nadzieję, że w kolejnym filmie uda nam się tego dokonać. A tymczasem życzę Ci miłego dnia. Jeśli podobał Ci się ten dzisiejszy odcinek, zapraszam Cię do zasubskrybowania, zalajkowania. Mile widziane będą również komentarze. I co, wypada mi się z Tobą pożegnać i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!